W tym odcinku Looku na Kulturę wystawa Małgorzaty Dobruckiej Tekstyija, Nowa Lubuska Baza Kultury. Poruszymy też temat kontrowersji w sztuce. Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury w Zielonej Górze. Małgorzata Dobrucka, absolwentka Instytutu Sztuk Wizualnych w Zielonej Górze, pokazała swoje prace w Zielonogórskiej Galerii BWA.
To są jakieś tam wydarzenia z mojego życia, no bo indeksy jak najbardziej są trzy, no bo studiowałam trzy kierunki, jeden skończyłam, no i numery, które tam są, no to są odpowiednikami tego, co miałam na studiach.
Podejmujesz grę z widzem.
To na pewno, ale to tak zawsze było. Nie wiem, wejście moje do supermarketu, które namalowałam na dyplomie jeszcze w instytucie, no to wisiało, jakby nie patrzeć, między automatem i śmietnikiem, żeby jak najbardziej się wkomponowało w przestrzeń, która jest obok. Robię to, co robiłam przez ileś tam lat, przez studia, po studia, czyli cały czas po prostu malowałam to, co chciałam. I nadal jest tak, że jeżeli mam pomysł, realizuję go, a nie zakładam, czy to będzie dobre, czy nie będzie dobre, czy komuś się spodoba, czy nie. Jak to się mówi, maluję do szuflady.
Można też odczytać te prace w sensie tekstów, które są w nich. Oczywiście też tak jest, ale ja mówię też o odczytywaniu takim, odczytywaniu niekoniecznie literalnym, niekoniecznie takim polegającym na odczytywaniu czegoś, co już jest zwerbalizowane, tylko raczej na nowym, na czytaniu, na tym, co jest napisane, o tak. Więc nie można tego, co tutaj jest zawarte, co tutaj jest napisane, czytać też dosłownie, prawda? To jest też napisane na codzienności, napisane na zwyczajności, przez co ta zwyczajność przestaje być zwyczajna, a staje się po prostu przedmiotem refleksji dotyczącej tej zwyczajności, codzienności, prostych czynności, sprzątania, robienia przetworów, dbania o otoczenie, żeby funkcjonowało zgodnie z naszymi życzeniami.
W grudniu startuje portal lubuskiekultura.pl. Będzie to platforma dyskusji o kulturze skupiająca dyrektorów, menadżerów i animatorów kultury działających w województwie lubuskim.
To jest i informacja, ale także i usługi, czyli osoba, która wypełnia formularz, formularz trafia do nas, my tworzymy portfolio artystyczne. Wtedy można nagrać sobie własne zdjęcia, filmy i mając już to portfolio, każdy użytkownik otrzymuje własny login oraz hasło i portal ma działanie podobne do działania Wikipedii, czyli każdy z uczestników, użytkowników portalu może sam dodawać informacje, może uzupełniać swój portal. Wówczas moderator musi jedynie zatwierdzić, ale każdy z użytkowników ma prawo, ma możliwość samemu dodawać i korygować najróżniejsze informacje. Istnieje także e-kalendarz usług i wydarzeń, czyli osoba, która ma na przykład weekend jakiś wolny i chce sobie wyruszyć na jakąś imprezę czy wydarzenie w województwie lubuskim, może poprzez wyszukarkę wydarzeń czy poprzez tagowanie, hasztagi także tutaj działają bardzo sprawnie, może wyszukać sobie, co w danym regionie czy w danym powiecie dzieje się w określonym terminie, który tą osobę interesuje. Fajną i mocną stroną uważam są elektroniczne usługi, czyli na przykład kreator e-booków, można samemu wykonać projekt graficzny, na przykład kartek świątecznych, zaproszeń. Co jeszcze uważam, że jest fajną i mocną stroną, to aplikacja na smartfony. Można ją, oczywiście korzystanie z portalu jest w zupełności bezpłatne, darmowe. I aplikacja na smartfony bardzo, myślę, też ułatwi komunikację między użytkownikami. Mamy nadzieję, że portal wystartuje już w następnym tygodniu, a razem z nim ruszy pierwszy konkurs na portalu lubuskiekultura.pl. Póki co nie zdradzę jeszcze tajemnicy, jaki to będzie konkurs, aczkolwiek zachęcam wszystkich do dołączenia do naszej bazy kultury, a także śledzenia wszelkich konkursów, wszelkich wydarzeń, aktualności i zachęcam do dołączenia do nas.
O prowokacje i kontrowersje w świecie sztuki pytamy doktora habilitowanego Franciszka Pilarczyka, znawcę malarstwa i muzyki klasycznej.
Sam wielki Beethoven napisał swoje ostatnie kwartety smyczkowe, które współcześni zupełnie nie rozumieli i nie wiedzieli, o co w tej muzyce chodzi. W późniejszej muzyce oczywiście także są przykłady takiego zupełnego niezrozumienia. Myślę, że tu przy okazji może paść słowo skandal. Kiedy to Twórca prezentuje swój utwór, a publiczność nie wie w ogóle, w czym rzecz i o co tu chodzi. A my dzisiaj traktujemy już ten utwór jako oczywistość. Słuchamy go i często nie rozumiemy, dlaczego tak się stało. Przykładem tego mogą być no, prawie równo 100 lat temu w Paryżu wystawiane balety, tak zwane balety rosyjskie Igora Strawińskiego. Święto Wiosny, Petruszka. W muzyce szokowało po pierwsze w przypadku baletów, gdzie jest to muzyka z pewną treścią, sama treść tego. Poza tym zupełnie niezrozumiałe rytmy, dysonanse, które w tej muzyce, no także ludziom wychowanym na wówczas pamiętającym jeszcze Brahmsa, powiedzmy, nie mówię o starszych kompozytorach klasycznych, no wszystko to sprawiało, że ucho tych ludzi było nieprzyzwyczajone do tego typu dźwięków. To właściwie takich granic nie ma, bo potem no dochodzimy nawet do czegoś takiego jak powiedzmy w twórczości Johna Cage'a, amerykańskiego kompozytora, teoretyka także muzyki, który zaproponował utwór następujący. Tytuł tego jest 4 przecinek ileś tam, chodzi o 4 minuty i parę sekund. Całość polega na tym, że pianista podchodzi do fortepianu, siada i przez te 4 minuty i kilkanaście sekund nie dotyka klawiatury. Jeśli mówimy już o takim przekraczaniu granic. Jest też twórcą tak zwanego fortepianu preparowanego, w którym to pianista podchodzi do fortepianu i nie dotyka klawiatury, gra na wszystkim, na całej reszcie fortepianu. Uderza no, dłoniami, czy łokciem, czy czymkolwiek no, w pudło rezonansowe, albo gra za pomocą czy palców, czy innych jakichś dodatkowych akcesoriów bezpośrednio na strunach. Czyli jakby zanegował całą historię, dotychczasową znaną historię fortepianu. Pamiętam przed wieloma laty, tutaj niedaleko w budynku uczelni, w Palmiarni, był Trzykrotnie, pamiętam, organizowaliśmy z nieżyjącym już profesorem Polusem Biennale Sztuki Nowej. I tam między innymi wystawiał, pamiętam do dzisiaj nazwisko, poznański chyba malarz, pan Kopeć, potem zniknął, nic nie słyszałem dalej o jego działalności. Pokazywał ogromną kompozycję, niby to był obraz na płótnie, ale to była kompozycja złożona w grubości gdzieś takiej 30 centymetrów, złożona, nie malowana farbą, ale z różnego typu materiałów, i wełny, i nici, i dziesiątków innych, przeróżnych kolorów, i tworzyło to kompozycję niemalże jak u Pollocka, ale to było trójwymiarowe już. Czyli jakaś też jakaś forma przekraczania granic. Wracając do, jak pani powiedziała, pornografii w sztuce, to my nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak dużo tego było. Do tej pory po prostu muzea robiły albo oddzielne sale na obrazy kontrowersyjne, albo po prostu trzymały to w magazynach. I dopiero pewne specjalistyczne wydawnictwa pokazują ten ogrom tej twórczości. A przecież ona była już jak spojrzymy na wazy greckie, ile tam jest seksu. Już nie mówię o sztuce indyjskiej, gdzie mamy niemalże całą Kamasutrę pokazaną na rzeźbach przeróżnych. Ale wracając już do naszych czasów, to dla mnie jednym z piękniejszych obrazów, do niedawna ukrytym gdzieś w prywatnym zbiorze, jest obraz znakomitego realisty, chyba tak ten kierunek można w sztuce nazwać, Francuza Courbet. Stworzenie świata. I potem drugi obraz tego samego roku, jeśli pamiętam, lata 60. XIX stulecia, czyli 150 lat temu. Drugi obraz, który pokazał, nosi on tytuł Śpiące. Są to dwie piękne, młode kobiety śpiące lesbijki po prostu. Dzisiaj nasze muzeum nie sądzę, żeby którekolwiek to powiesiło w normalnych zbiorach. Produkcja artystów na świecie jest równie wielka jak produkcja książek niepotrzebnych. I duża część z tych artystów chce zrobić po prostu rozgłos Przeróżnymi sposobami. Częściej się to udaje, a częściej nie. No i tak było zawsze, zawsze w sztuce. I artysta, który zakłada, że nie będzie przekraczał żadnych granic, według mnie nie ma szans.
Chyba są jakieś granice, ale to chyba są granice, jeżeli twórca sobie indywidualnie je gdzieś tam stawia, zadaje pytania i też pewnie dotyczy, do czego chce dojść. I chyba to jest najważniejsze, żeby móc przewidzieć jakiś skutek czegoś, tak, mojego działania. A czy są, czy nie ma tych granic? Ja myślę, że to jest o tyle ciekawy temat, że trzeba to rozpatrywać też w kategoriach taniej prowokacji, być może, albo zamierzonej prowokacji.
Taką granicą w sztuce jest to, co się dzieje między wyobraźnią człowieka, a co wychodzi na płótnie.
Ja myślę, że jedynym ograniczeniem w sztuce jest nasza wyobraźnia. Można zrobić wszystko i to jest jedyna bariera, którą czasem można przeskoczyć jeszcze dalej.
W dzisiejszych czasach na przykład sztuka musi szokować, ponieważ tak naprawdę wszystko już zostało wymyślone. Jak nie będzie szokować, to nie przyjdą ludzie. Jak nie będzie szoku w człowieku, to nie będzie dyskusji na ten temat.
Artysta nie powinien się ograniczać, właściwie powinien być taką jednostką w społeczeństwie, osoba, która tworzy, która pokazuje ludziom, że te granice nie istnieją.
Nie ma granic w sztuce. Sztuka jest taką dziedziną, którą nawet trudno nazwać dziedziną. Sztuka właśnie powstała po to, żeby przekraczać jakiekolwiek granice. W każdej innej dziedzinie życia mamy jakieś granice. Sztuka w samym swoim założeniu te granice po prostu przekracza.
Nie ma granic w sztuce, jest to tak naprawdę ograniczenie samego artysty. I tak naprawdę jeżeli my się ograniczamy i narzucamy sobie jakąś granicę, której nie przekraczamy, to tłamsimy w sobie gdzieś ten pierwiastek, który sprawia, że coś jest sztuką.